Believe. Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Historia Kotów. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Czy witam was w kolejnym odcinku? Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku. Witam. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam. O, cześć. Witam z tej strony. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, z tej strony ELI.PL. Witam. Z tej strony ELI.PL. Witam z tej strony Eli, a dziś... No to witam was wszystkich bardzo serdecznie. No siema. Witam od razu info. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam. Witam ponownie już. Witam w kolejnym odcinku. Was w 27 odcinku. Siema. Z tej strony ELI.PL, a dzisiaj otwieramy. Witam was wszystkich serdecznie. Witam was wszystkich serdecznie. Cześć, z tej strony ELI.PL. Witam. Cześć, to ELI.PL. Dziś. Cześć, witam, to ELI.PL.
Serwus, nagrywamy historię psów. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Witam was. No, witam was w kolejnym odcinku. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bum, elo. Witam was w kolejnym odcinku.
Cześć, tu Roman. Dobra, cześć, tu Roman. No takie sobie filmik. Cześć, tu Roman. Cześć, tu Roman. Cześć, tu Roman. No, siema, z tej strony Roman.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dobra, witam wszystkich serdecznie.
Witam cwaniaczków.
Wszystkich.
Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy w Garry's Moda. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. A dzisiaj witam was wszystkich. Siema, siema.